Witam serdecznie wszystkich maniaków zimy. Taką mamy ładną pogodę nad Gdynią. Piknie słoneczko świeci, panele ładują, aż trzeszczy. Śniegu jest dalej dużo, a pojutrze ma podobno znowu go przybyć, bo przybędą podobno chmurki. Tak cieszmy się z tego, co mamy. Wiosna idzie. Wczoraj rano było 15,3 w Gdyni na minusie, a dzisiaj 12,5. To już wiosna normalnie, prawie. Fani sportów zimowych, spieszcie się, bo odwilż idzie. A dzisiaj przeprowadzimy test YATO. Oczywiście jak się uda. Pszczółeczka była 2 dni nieodpalana, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wszędzie lodowisko. Autko zamarznięte jak talala. Tralalala. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Wczoraj był nieodpalany, dzisiaj też. Teraz mamy 11 stopni na minusie. Uwaga, uwaga. Otworzył się. Czyli już jest coś postęp. No to zobaczymy. Jedno grzanie. Drugie grzanie. I trzecie. I wiecie, co wam powiem? Dupa. Nie będzie testu. Kłamałem. W autku jest, to znaczy z tyłu za domem, jest minus 10. Żeby nie było.
I testu YATO nie będzie. Ja to, ja tamto. A Opelek stwierdził, że odpali. Nawet przy takich mrozach. Opory stawiał, to prawda, ale odpalił. No dobra. Niech się trochę zagrzeje. Puścimy mu tu nawiew na szyby. No, już spalanie spada. Już tylko 2,2. A tak z doświadczenia wam powiem, jak odpalacie dieselka, to absolutnie noga jak najdalej od gazu. Niech nikt nie waży się robić w ten sposób, że jak zapali, to mu pedał w podłogę, żeby go rozgrzać. To jest zabójstwo dla diesla. Jak już mam was na wizji, to mogę coś poradzić. Pierścienie po prostu wtedy w silniku się zwijają z bólu. Także odpalić i niech on chwilkę pochodzi sobie na wolnych obrotach. No dobra. To nic. To pozdrowienia z zamarzniętej Gdyni. Ja tu wezmę, posypię trochę to lodowisko, bo tu przecież idzie się zabić. I to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Łapeczka i subik.